Francois Martineau, francuski muzyk mieszkający w Polsce, zwycięzca Złotego Guzika oraz półfinalista Mam Talent z dwa tysiące osiemnastego roku. Niedawno miałem okazję posłuchać go na żywo, tutaj u nas w Chęcinach. Moja opinia o jego twórczości? Prawdziwy artysta dla artystów. François śpiewa zarówno w języku francuskim, jak i w języku polskim. Lecz niestety żaden filmik i obawiam się, że żadna płyta nie da rady przedstawić tego, co prezentuje sobą na żywo. Oczywiście przejścia z języka polskiego na nagłe przejście na język francuski i odwrotnie jest bardzo płynne, co już samo w sobie zadziwiające, ale jego charyzmatyka, ekspresja, sposób, w jaki gestykuluje, to powoduje, że jego występ naprawdę jest pożywką dla duszy i każda osoba, która ma choć cień duszy artystycznej w sobie i łaknie tej artystycznej uczty, na pewno świetnie będzie się bawić na jego występach na żywo. Dlatego, moi drodzy, jeżeli tylko macie okazję zobaczyć François na żywo, polecam. Szczerze polecam. François, kilka słów dla social mediów.
Nazywam się François, jestem Francuzem i Francuz, jestem Francuzem w Polsce, więc to zakochałem się w tym kraju, w, w Polsce już jedenaście lat temu i śpiewam piosenki, polskie piosenki śpiewane po francusku, francuskie po polsku i łączę wtedy, jestem łącznikiem między naszymi dwiema, dwoma krajami.
Dziękujemy bardzo.